Siema, tutaj Kamil i...
Zdzisek!
A to kolejny odcinek z archiwum Miencraft. A to będzie dzisiaj budowany magazyn. Pokażmy efekt naszego domku, naszych żmudnych, żmudnych prac.
A.
Idź od mostu, bo to ładnie wygląda.
No idę, idę.
Nasz kolega Sopel niestety zrobił takie wysokie, że takie wysokie, ale... Ale mówi nazwisko. <laughs> Nie wiem, czy to prawda, czy nie. I tutaj. I pokażę od środka może, czy nie.
No, idę.
Dubi, dubi, duba. Krowa, posuń się.
Co się gapisz, co się gapisz?
Utopi się! Ratownik! Ratownik! Help! Help!
<laughs> Daj. Kopię, damy sobie easy.
No spoko.
Żeby byli. Tutaj, to jest nasz, to jest nasz środek, taki na razie mały.
Tutaj będzie wyjście do magazynu, zejście.
No, zombie.
Żeby tu nam jak żaden Arab nie wszedł.
No, tutaj tak.
No i teraz odwróć się i pokaż magię. I tak wygląda nasza góra. Popatrzcie w górę, jaki ładny daszek. Mamy nadzieję, że wam się podoba. No.
No. Idę, tak, idę to dokończyć.
<laughs> Dobra, przetapiamy tutaj szkło teraz. Ej, może pierw masz zrobić tą powierzchnię, no nie?
Ja przecież robię, o co ci chodzi. O co ci chodzi?
No, ale to wiesz, zejście musi być ten.
O to. Takie, no nie?
I tutaj weź, ten później tam zrobię. No rób. Ej, mógł, mogłeś to od góry robić tak szczerze.
Jak szczerze, no dobrze sobie.
Od góry mogłeś to kopać, to wejście, no nie?
Aha, o to ci chodzi.
No. Tu pi... O to mi chodzi.
No.
O to mi chodzi. O to mi chodzi. Najwyżej się kiedyś powiększy ten magazyn.
Pul, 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 pul.
Good, good, zupa good, ale gupa good. Dobra, nie mamy za bardzo tematów, o czym rozmawiać. Więc gadamy o niczym. Ten program. A kiedy się skończy? Dobra, nagrywamy dzisiaj z postala, czy nie?
Nie, nagramy, nagramy coś. Jak nie.
O, trzy Araby!
Gdzie? Kurde! Ja, jo! Zielone kutachy. <laughs>
<laughs>
No takie coś tam ma być mniej więcej. A to będzie magazyn. A, już wiecie.
No. <laughs> Wiedam.
O kurde.
Od dzisiaj dodadzą się dwa odcinki i będzie nice. Tak, tak, nie martwcie się, będzie nice. <laughs> Dobra, Cisek, kop tu, kop tu, kop tu. Cegła, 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 cegła.
No to czekaj, bo się zgubiłem. Aha, dobra, już wiem wymiary mniej więcej. Dobra, kopu, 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 kopu. Dalej, nie dalej.
Dobra, dość.
No źle, to jedno źle. No dobra, jedno to jest takie.
Dobra, nie chce mi się się otworzyć drzwi, bo ktoś dzwoni.
Ciekawe kto to?
No, nikt, nikt z naszych kolegów.
Skąd wiesz?
Bo ktoś chwycił za klamkę. Dibi, To kopiesz tutaj w bok.
Czekaj. No to ja wiem.
Raz, dwa. No! Chwilka, Zdzisek niech tu gada.
No, Kamil tam poszedł, obowiązki miał. I ja pójdę, ja zbuduję trochę.
No dobra, Zdzisek.
Dobra.
Dobra, Zdzisek poszedł. Zdzisek poszedł, ja tu będę kopał. Haha, ja tu żmudne prace wykonuję, a Zdzisek idzie się zabawiać. No, Zdzisek idzie się zabawiać. Jeszcze nie wiem w co i gdzie, ale idzie się zabawiać. No, niedobry chłopczyk, nie? No. Ups. Ten magazyn będzie inny, ale na razie nie jest inny, jest, więc jest spoko. Mniej więcej będzie taki. Mniej więcej, mniej więcej. Dzisiaj chyba, że zrobimy jeszcze jedno niżej. Bo tak żeby sobie przy samym suficie. To tak trochę głupio, nie?
Jestem.
To robimy trochę niżej jedno.
No. Okej.
No, a Zdzisek to będzie robił dalej.
Ty gadaj.
Nie mam tematów, więc... <coughs> Przepraszam bardzo, choroba mnie chyta. <coughs> No.
Czasem trzeba mieć wakacje od tej szkoły. Kiedyś.
No, dopiero jest niecały miesiąc szkoły.
No wągiel.
Jak miło.
Przekopać to? No kop, kopnę, kopniemy.
A rób tam ceta, co chce ta. I podłogę zostawimy. Nie, będzie półpłytki będą. Będzie nice.
A po co półpłytki, jak już jest kamień przetopiony?
No bo półpłytki są lepsze. I fajniejszy efekt jest.
A no, takie, takie, takie jakby, z, takie jakby z żelaza.
I wiszący. Wągiel się zawsze przyda, jak to było kiedyś, gdy jeszcze nie mieliśmy takiego domku. No. Chwileczkę, ja zaraz wracam.
No, no to ja, ja przejmuję tutaj, bo coś, no, da dużo obowiązków. To zrobimy z cobblestone'a. O, nie, źle, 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 źle. To jak ma być? O, tak, tak, nie. Źle znowu. Tak, o, tak, jest, jest, tak. No, już to są jakby fundamenty.
Już jestem.
Jest no to bardzo ślicznie.
Pieprz o czymś.
Ja pieprzę zupkę, zupkę. Aha, na, nagry, nagrywamy serię Let's Play Postal dwa. No, no, no i te, te, te takie.
Może dzisiaj będzie odcinek.
No jak zdążymy. A powinniśmy spokojnie zdążyć. No i myślimy, że Postal dwa wam się spodoba. Jak ktoś nie wie, to to jest taka fajna gra. No to się, no, pali ludzi, urywa łeby.
Wypełnię misję.
No.
Więc to jest nie dla dzieci poniżej osiemnastu lat.
A czyli dla nas. Ale my i tak gramy. <laughs>
E, mogłeś to po prostu na podłodze, nie musieli dawać tego kamienia.
Bum, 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 bum.
Łopatą, tak, tak.
No właśnie, nie mogę odklikać.
No dobra. Mogę zrobić tam tą górę chwilkę?
O, co u góry?
Pokaż sekundkę. To wejście, no nie, żeby nam tu żaden Arab nie wszedł.
Aha.
Już dzień jest?
No.
Od kiedy? Dobra, szkoda się tu ładnie przytapia. Wiesz, no nie?
Ale o to ci chodzi. O to ci chodzi.
No. I tutaj jeszcze jedno wyżej chyba, nie?
No, jest, no jedno.
Coś takiego mi chodzi. To trzeba teraz zatkać, nie? Chyba że jeszcze jedno wyżej. Nie.
Jedno. No nie wyjdziesz tak.
No, jedno wyżej trzeba dać. Niestety, mus to mus. Jak to mówi szwedzki ktoś. Nie wiem kto, tylko tak zacytowałem.
Oj, super ktoś! Najczadowsza bajka. Nie wiem, czy to widać.
Happy to friends.
Haha.
Na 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 na. Na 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 na.
No.
Nice. Dobra.
Dobra, rób szkic. Czekaj, ja zrobię z ziemi szkic.
Czego? Dlaczego?
No, jakby to wyglądało, nie?
Ze skrzyń?
No, takie coś. Nie, tak się nie będzie dało.
Chyba będzie.
Czekaj, jakby to, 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 to. A no, będzie się dało.
Zrób. Rób, rób.
Z ziemi szkic. To tak się nie...
No tutaj teraz tak daj.
No.
No.
I tu znowu, <laughs> tak.
No.
O kurde. Ze złomisiem.
No. Następnym razem będziemy mieli więcej do gadania i chyba już na multiplayer z naszym gościem pierwszym.
O kurde. No.
Pozdrawiamy go najgoręcej jak się tylko da.
Ziemia już urosła. <laughs> Trawka.
<laughs> Dobra, pozdrawiamy Patryka Wierzbica i, <laughs> i Mateusza Cyganika, którego dzisiaj z nami nie, nie ma.
Trzeba...
Nie ma, nie ma.
Ni niestety. <laughs>
Niestety po, gdzieś pojechał. No. Dzisiaj wrzucę chyba jeszcze odcinek z Postala, co najmniej jeden.
Chyba mi nie starczy. Jest. Nie wiem, czy mi...
Dobra, rób, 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 rób. Ciśnij, chluśnie bousiem, Hakuna Matata! Twoja stara Magna. A.
Oj, Kamil, Kamil.
Dobra, masz tam jeszcze dwadzieścia sekund. Tak! Uda ci się to! Tak!
Nie uda.
Tak! Klikaj shift! Tak! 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 Oh yes! Tak! O tak! Tak jest!
Nie ma więcej. Będziemy się musieli wrócić do lasu. No, ale to już...
Nie lubię tam chodzić, tam są potworki.
No, jest tam sporo.
A szczególnie zombie, chociaż których się nie boję, najbardziej się boję łuczników.
Tak, tak.
A ty, Zdzisek?
Ja wszystkiego, co na mnie się gapi.
A szczególnie owiec.
No, to jest normalnie. Taki odbyt mają wielki.
A jak Zdzi, <laughs> jak Zdzis robi odcinek budujemy mosty dla pana starosty, to Zdzisek chciał powiedzieć nie klaustrofobię, tylko owcofobię.
A to zróbmy. No, przepraszam za to, bo takie coś nie... O kurde.
Ej, źle żeś zrobił.
Dobrze, czemu nie tak ma być?
No zobacz sobie w prawo.
Jak w prawo? A.
Tutaj.
Ono to tak brzydko wygląda. Tak brzydko troszkę wygląda.
No. Jak pójdziemy kiedyś do pioka, to się tu gla pomiędzy na przykład tym glowstone. Powiększy jeszcze ten, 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 ten coś.
O. Nie powiększaj, po co?
Fuck. Hihi. To dwóch razy sztuka. Dobra. To idziemy do tego lasu teraz, czy nie na wizji?
Mm.
Ale lag złapałem, ale laga złapałem. Oh my gosh, oh my gosh. Bo jeszcze szkło się wtopiło. Dobra. Dobra.
No, do las jest dosyć daleko, to chyba nie.
Dobra, to jeszcze nie. Zbudujmy tutaj drzwi. Ach, dwóch drewien nie mam. Nie mamy. Tu, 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 tu. I...
No, no to teraz y, będzie krótka przerwa, pójdziemy do tego lasu. No, no to y, Kamil dokończy te swoje drzwiczki. No, no i idziemy do lasu. Chwilka przerwa.
Dobra, sprawdzimy, jak się nagrywa.
I pójdziemy do lasu.
Tak, do lasu, na grzyby. Siema, tutaj już pod koniec przerwy wracamy z lasu. A więc dzisiaj się tu zbierze jedno drzewo i będzie fajnie.
I posadzimy drzewa.
Bo my zawsze sadzimy, jak już zniszczymy.
No, dlatego las nam się nie marnuje. I to bez mączki kostnej.
No właśnie. Tak jest. Posadź gdzieś drzewa.
Tego my nie posadzili, ale dopiero będziemy, znaczy sadziliśmy, ale...
Gdy zniszczymy drzewo, sadzimy na jego gruzach. Dobra, zaraz będą potwory, więc idź do domu.
O nie!
Posadź to gdzieś drzewo i idź do domu. Dobra. A i tak nasz dom wygląda z daleka.
Tam, tam. Jak jakaś głowa, tak jakby oczy tam i takie.
Dobra, idź już, nie gadaj. <laughs>
Nie no, ja się boję, gdzie jest miecz, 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 jest.
Zaraz nas tu Arab zajdzie od tyłu. A ja łóżka nie mamy, więc się zrespimy nie wiadomo gdzie.
O kurde.
Więc szybko zapytać do domu.
Aha, mamy tyle drzewa i tyle.
Idioto, idź do domu!
Ale się boję. Znaczy serio się boję. Nie, na creeperów, nie, endermanów bardziej. Łóżko trzeba zrobić. Aha, wełny nie mamy.
Mamy. Dobra, mogę zrobić?
Jest. No.
Ui, mogę zrobić. Dobra, przeróbmy to na deski, nie?
No.
Nie, to, to sobie zrobimy.
Tyle my, tyle my znaleźli tych.
<laughs> Jak znaleźli? Chyba zrąb zrąbali.
Aha, no, zrąbaliśmy.
No i nam się skończyła siekierka. Mm, smutny jestem. Dobra, zróbmy to łóżko.
I będziemy spali na naszym jakby balkoniku na górnym piętrze. A, jaki piękny deszcz.
Na deszczu.
A nad nami nie pada, dziwne.
<laughs> I tak jakby to się tak zdaje.
Ły, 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 ły.
Dobra, idź spać. Zobacz, czy są Araby.
Dobra.
Zobacz, czy są tak w ogóle te potworsy.
E, widać zombiego.
Jest. Widzisz kościotrup? Kościotrup.
No, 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 no. I zaraz kończymy ten odcinek. Sorry, że jest taki krótki, ale nie chciałem nam się dłuższego nagrywać, bo dzisiaj nam się nie chce.
Pająki.
Creepuś.
Arab. Fiut zielony.
No, dobra. Więc...
Zachód słońca. Nie zachód słońca.
Już nie ma. Księżyc. Nie ma księżyca.
Piękno deszczu.
<laughs> Dobra, zrobimy z widokiem na ten.
<laughs> Tutaj zrób, tutaj.
Z widokiem.
No.
Więc komentujcie.
Subskrybujcie.
Komentujcie.
Oglądajcie.
A my widzimy się w następnym odcinku z archiwum Minecraft. A więc do zobaczenia.
Nara!
Nara! Witam, tutaj Kamil, a to krótkie informacje na temat, czemu w tym odcinku, czemu ten odcinek jest nagrywany po nagraniu odcinka z budowaniem domu i wszystkim innym. I tam było wyjaśnione, dlaczego <sighs> zbudowaliśmy dom nie na wizji. A to otóż dlatego, że go się wtedy nie nagrał i nie chciało nam się nikt, przepraszamy, ale nie chciało nam się nagrać komentarza głosowego już po nagraniu filmiku. Więc bardzo za to przepraszamy. W tym filmiku jest pokazane, jak budujemy magazyn, ale też widać atuty naszego domku. Więc zrobimy też odcinek pokazujący nasz dom. I wtedy zrobimy jeszcze coś innego. Więc tak, bardzo jeszcze raz przepraszamy za to, że zrobiliśmy go nie na wizji. No ale nie nagrał się wtedy głos, a w tamtym odcinku wcześniejszym, jak budowaliśmy resztkę domu, wtedy się coś zrobiło, błąd jakiś wyskoczył. No i po nagraniu. Więc tak, bardzo przepraszamy i kończymy już, więc na razie. Żegna was Kamil i Zdzisek, którego obecnie tutaj nie ma, więc na razie.